Się problemem indywidualnym. To już z kodeksu pracy wynika, że te sprawy są sprawami indywidualnymi i na indywidualny wniosek pracownik musi dochodzić. Cieszę się bardzo, że pracownicy nie pozostają sami, że tam, gdzie jest organizacja związkowa, to nawet wtedy, kiedy pracownik już jest poza zakładem pracy, może liczyć na pomoc i wsparcie ze strony związku zawodowego. Bardzo cieszę się, że jest wiele sygnałów, że w dalszym ciągu Inspekcja Pracy stara się również w tych przypadkach Państwu pomagać. Mam nadzieję, że tak będzie. Natomiast te wszystkie sygnały, które ja mam na biurku, którymi się zajmuję, mogłabym wymieniać chyba wszystkie branże, od stoczniowego przemysłu do górnictwa, poprzez koksownictwo, służbę zdrowia, hutnictwo, oświatę, przemysł stoczniowy, jak wspomniałam na początku, i tym przemysłem stoczniowym zakończę.